Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was omówienie kolejnego rozdziału Dragon Ball Multiverse. Seria wam się spodobała? Mała! Mała mówi, znowu ten debil będzie darł mordę. Seria wam się spodobała, z tego co widzę, jesteście zadowoleni, także ja też jestem zadowolony. Mówicie, że będę zadowolony też ze względu na to, co spotkam w tej serii, ponieważ jest to manga, która ma mnie wy, wy, wy z kapci. trzynasty odcinek Anime War też miał mnie wywalić z kapci, no i powiedzmy, że wywalił mnie z jednego kapcia. No ale jeszcze uwaga była taka wasza, żebym robił te odcinki trochę dłuższe, żebym może próbował omawiać dwa rozdziały naraz. Także dzisiaj bez zbędnego owijania w bawełnę. Biorę łyk mojej herbaty. W zasadzie tutaj był Vegeta jeszcze narysowany. Może, o, może go trochę widać pod światło. To jest taki kubek, że jak jest ciepłe, to się Vegeta pokazuje, robiący Final Flasha. Przypomnę jeszcze tylko, że kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to serdecznie do tego zapraszam. Jutro, nie w piątek, i popełniłem błąd, mówiłem cały czas, że w piątek. Jutro, w czwartek będzie stream z summonów w Dokanie. Gogeta i Vegito będą summonowani, więc jeśli zasubskrybujecie mój kanał, to będziecie wiedzieć, o której godzinie jest stream, bo będzie informacja na głównej stronie YouTube'a. Także dziękuję bardzo wszystkim, którzy się zdecydują. Mamy rozdział, którego okładkę omówiłem już ostatnio. Poprzedni rozdział skończył się tak w zasadzie, że nasi wojownicy spotkali Cella. Dostałem też komentarz, który mówił, że to nie wygląda dokładnie tak jak w Dragon Ballu Super i ja się też domyślałem, że to tak nie wygląda. Powiedziałem, że wygląda to podobnie. To nie jest tak, że są równoległe wszechświaty i każdy jakby jest zupełnie inny, tylko jakby mamy tutaj chyba dwadzieścia, dobrze pamiętam, takich samych wszechświatów, gdzie są dokładnie te same osoby, tylko że jakieś wydarzenie sprawiło, że inaczej historia się potoczyła. Dlatego mamy na przykład znowu Vegetę, a na wszechświecie szóstym Kabby nie ma Vegety, tylko jest jakiś inny Saiyanin. Zna nas musiał pokonać nasze alter ego w swoim wszechświecie i został najsilniejszym. To, co powiedziałem ostatnio. To my! O! To my! To w takim razie ja już nie wiem, któremu kibicować wszechświatowi, skoro wszędzie są ci dobrzy. Chodź, obejrzymy inne grupy. Dobra, Trunks z Gotenem sobie idą. Trunks zobaczył swojego tatusia nowego. Spójrz, okrutny Bu! O jejku. Naprawdę w tej mandze też jest przetłumaczone Majin na okrutny. Pamiętacie w Kakarocie jak było, jak grałem w Kakarota? Gotenks powiedział do Bu, elo elo okrutny Bu. To przywołuje wspomnienia, dokładnie Trunks. To przywołuje wspomnienia z tych streamów. Gotenks wreszcie może pokonać Bu. No proszę bardzo. <laughs> Vegeta kątem oka zauważa <laughs> Saiyan. W zasadzie to chyba wygląda, jakby był Vegeta postarzały, a tutaj wygląda, jakby był stary Vegeta. A może to ojciec i dziadek? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Bra pyta Vegety, co zobaczyłeś, tato? Nic. <laughs> Odwraca się i idzie w stronę swoich alter egg. Alter egg? Alter jajko? Wow. Wygląda mi to na świat bez Freezera, na pewno nie umieją się przemienić w Super Saiyan. To musi być mój dziadek! Może mój też tam jest, zatem w drogę. Wszyscy są podekscytowani, Gohan tylko obsrał gacie. Ci jak zwykle marudzą, o jest cooler. Kurach, to wszystko się zmieni. Teraz kiedy znaleźliśmy Nameczan, którzy spełniają życzenia zamiast dawać się zabić, nie przepuścimy tej okazji. Wszystkie wszechświaty będą nasze. Czy to wszechświat siódmy, czy to wszechświat jedenasty, czy to wszechświat sześćdziesiąty dziewiąty.
Cooler i Frieza i w ogóle cała ta banda to tak samo duże skurwysyny. Hej królu, mogę z tobą porozmawiać? Ktoś śmie się tak do mnie zwracać. Przepraszam, szukam jednego z was. Goten z Trunksem wlecieli na legalu <laughs> do króla Saiyan. Nie, chodzi mi o ciebie, głupio, o twojego ojca. Miałem syna o imieniu Kakarotto, ale on umarł dawno temu. O, czyli to jest Bardock. Wow, jesteście podobni jak dwie krople wody. Ubliżasz mi, chłopcze? Ale mają kija w dupie ci Saiyanie. Który to wszechświat? Ja się, jak się dowiem, z którego wszechświata jesteście, to na pewno nie będę wam kibicował. Ostatnio mi tu wru, ru, w, włos wrósł w rękę. Włos wrósł w rękę. Ho, ho. Hej, spoko koleś, w moim wymiarze jesteś księciem wszystkich Saiyan, no to gdzie twój ojciec? Nie chcę wiedzieć, co się u was stało, ale mój ojciec, poprzedni król Vegeta jest tutaj. O, mówiłem! Mogę zrobić wspólne zdjęcie? Ci to po prostu Goten z Trunksem to żadnych barier nie mają, ale w sumie w tym przypadku dlaczego mieliby mieć? W sumie rozumiem ich podekscytowanie. Tato, nie chcesz spotkać swojego ojca? Nie wiem, nie znam go. No ale no właśnie, może dlatego byś chciał go spotkać, bo go nie znasz. A może on chciałby cię zobaczyć? Ale zawiłe, mówi Piccolo. Po czym odlatuje. Witaj, Nail. Jesteście nową grupą? Moja rada, uważajcie na tych Saiyan. W naszym świecie masakrowali całe planety. Piccolo ostrzega Naila ze swojego, z bliźniaczego wszechświata, nie bliźniaczego. No w zasadzie to wszystkie są bliźniacze, to mogę tak powiedzieć. Przed Saiyanami. Ale nie martw się, tym razem nie mają kosmicznej technologii. Freezer nie istnieje w waszym świecie? Freezer, słyszeliśmy o nim, kiedy uciekaliśmy z naszej planety przed kataklizmem. Ale też nie ma się o co martwić. Całą jego rodzinę, którą widzimy, zabił pewnie Bóg. Bóg? Taki sam jak najmniejszy z bogów, którego widać tam, w sektorze świata pierwszego. Najmniejszy z bogów to nasz Kaioshin. Tutaj mamy tego Supreme Kai of Opai Kai, który jest teraz w obecnej sadze Dragon Balla Super. To jest zachodni, to, na, to jest nasz i tutaj jest dwóch pozostałych, północny, południowy. Zatem wy, dzieciaki, jesteście naszymi potomkami w innym wszechświecie. No w końcu! Kurwa Sherlocku, no o to chodzi, pod, i, i, o, kto by się wami interesował? Jesteście tacy nudziarze, no wiadomo, że muszą mieć z wami coś wspólnego, przecież nie przyszli pranka zrobić, chociaż w sumie nie wiem, wtedy pranki już pewnie były popularne. Co za wstyd, nie jesteście nawet czystymi Saiyanami, a ty kurwa się nie umyłeś, też jesteś brudny, brudasie. <laughs> Daj spokój, każdy z nas mógłby wytrzeć wami podłogę. <laughs> Właśnie, poddajcie się. Oj, i w końcu zaczynamy rozmawiać moim językiem. Wygląda na to, że Nameczanie są y, obecni w wielu, w niewielu wszechświatach. Żeby powstrzymać Freezera, wszyscy Nameczanie połączyli się w jedną istotę. A, czyli to był ten Piccolo, którego na początku nazwałem Piccolo, ale to nie był Piccolo. Z łatwością go pokonał, a potem podróżował w kosmosie. Następnie zabił jaszczura, który zagrażał wszechświatowi, czyli Cellowi pewnie, a potem różowego demona, czyli Bu. Damn! Połączyli się wszyscy Nameczanie w jednego wielkiego Nameczanina, w zasadzie nie taki wielki, ale bardzo przystojny. I pokonał ten Nameczanin Cella i Bu, to znaczy, że jest silniejszy niż Super Saiyan trzy Goku. A wiemy, że dzieje się to przed y, powstaniem oficjalnym Dragon Balla Super, a po kontynuacji, po Zetce, czyli w zasadzie można teraz uznać, że jest to mega silna postać, skoro pokonała Bu. Myślę, że on wygra ten turniej. Ja też. Dobra, wracamy do naszej sekcji. Patrz, przybyli przeci- ze świata dziewiętnastego. O, co to za wariaci? To są jacyś cufurianie? To jest wojownik ze świata dwudziestego?
Ktoś jest w tej bryle lodu. To Broly. Po- poznali Broliego? A, no przecież Broly w sumie... Broly w pierwszym filmie... Znaczy, Broly przed... Na początku drugiego filmu się chyba wydostał z tej bryły lodu, prawda? No to chyba teraz to się dzieje przed tym, albo to jest jakaś inna, alternatywna wersja. Znaleźliśmy go w zamrożonej przestrzeni kosmicznej. Aha. Jeśli dożyje do swojej walki, będzie mógł wziąć udział. To bardzo zły pomysł. Ale duży chłop. Co on jadł w tej przestrzeni kosmicznej? Jak mogli tu przyciągnąć takiego potwora? Cell cały czas się naśmiewa z Gohana, który już z obsraną zbroją stoi, ale tu ładne kolorki są. Frieza, armia Frizy, Buj da Bibi da Babi, Buba Bidi da Bura, Bibi Bidi Babi di Boom, Bojack i Zangia, androidy, proszę bardzo. Wygląda na to, jakbyście znali tu wszystkich. Przecież, chłopie, on wszystkie anime oglądał, no wiadomo, że wszystkich zna. Ca- każdą serię, każdą kinówkę oglądał. Oprócz G T. Większość z nich jest poniżej naszego poziomu. O, wszyscy uczestnicy przybyli, wylosowaliśmy pojedynki, wojownicy mogą zacząć przygotowania. Zapomniałem o tym powiedzieć ostatnio. Mega podoba mi się motyw turnieju. Uważam, że motyw turnieju to jest jeden z najciekawszych motywów w ogóle w Dragon Ballu. Cieszę się, że tutaj od tego zaczynamy. Teraz będzie to prawdziwy sprawdzian, bo ja, jeśli będzie bardzo nieinteresujący ten motyw turnieju, to, to, to wam powiem. Przeżyjemy legendarne walki, to się okaże. Pierwsza walka, Nappa ze świata trzynastego kontra Cargo ze świata dziesiątego. A, czyli Nameczanin kontra Nappa jest, wlecieli tutaj na jakiś ring, który jest jakąś dziwną kulą. Walczcie! Zaczynali walczyć, wiesz, wymordowałem cały twój lud w moim wszechświecie. To nie moja sprawa, mówi Cargo. <laughs> Okej. Ten Nappa jest dużo silniejszy niż ten, z którym o- ostatnio walczyliśmy. Ale za to widać, że bardzo się zestarzał. Ten Nameczanin też jest silny, to jeden z wojowników. Wymiana ciosów, Nappa go nokautuje. Zostaje zwycięzcą Nappa, ależ, a, ależ antyklimatyczna walka. Hehe, ale to było proste. <laughs> Następna walka, Freezer ze ósmego wszechświata kontra Serek z ósmego. Ze sobą? A Serek przecież to nie było jakaś, jakieś durne tłumaczenie na kogoś z Ginyu? A właśnie, Jace. Można walczyć z tym, w tym samym świecie? Walki są wybierane losowo spośród uczestników. To ciekawa rzecz. W takim razie jest możliwość, żeby walczyć z swoim kolegą. No i Jace niefortunnie wylosował na Freezę ze swojego wszechświata i się poddał. Następna walka. Son Goku z osiemnastego kontra Mahisu z dziesiątego. Czadu tato. To nawet nie będzie rozgrzewka. O, kto to jest? Jesteś Saiyaninem? Nie rozmawiam z renegatem bez ogona. Shut the fuck up. Ci wszyscy Saiyani to są po prostu jakby z drzewa zeszli dopiero co. Niekulturalni w ogóle dzicy. Nie ma co mocno uderzać, choć może jednak nie jest człowiekiem. No to średnio mocno. <laughs> Ciekawe, czy Goku bez transformacji. Aha, dobra, już widzę. Ej, podobny tutaj jest twarz do Yamszy. Myślę, że to może być jakiś ukryty przekaz, że upadł po jednym ciosie. No ale tak czy siak, Goku go nokautuje. Trzy panele i już mamy trzy walki rozstrzygnięte. To mi się podoba. Zwiększył ciśnienie powietrza.
Co? Cyjoj! Silny. Niższe formy życia zaczynają sobie zdawać sprawę z różnicy poziomów. Ten leży, kurczę bele. Poddaję się. Ja też. Hi, ale tchórze i ja. To nagle połowa się zaczęła poddawać. No dobrze, w sumie zostaną tylko najsilniejsi, zaoszczędzimy trochę czasu. My jesteśmy super Saiyanami, a ja w przyszłym zwycięzcą tego turnieju. Mimo waszych dziwacznych ubrań jesteście najbliższą nam grupą, skoro Kakarotto jest z wami. Nawet macie Nameczanina. Założę się, że było to zamieszane z Freezerem na Namek. Ktoś się pytał o zdanie? Ktoś w ogóle go zapraszał tutaj? Wasz Kakarotto nie został wysłany na ziemię jako niemowlę, prawda? Ależ tak, zabiłem wszystkich ziemian, yy, a nasi przylecieli po mnie dwadzieścia lat później. O, to jest Goku, właśnie, miałem mówić. Ostatnio powiedziałem, że Bardock i Bardock na tamtej okładce byli. Przecież Bardock wygląda tak samo jak Goku, a Goku nie ma blizn, więc prawdopodobnie był to Goku, który wymordował wszystkich ziemian, się nie uderzył w głowę, nie? Goku jest tutaj zły, patrzcie, Black Goku, Goku Black, wow! Na Namek zabiliśmy Freezera, a ja odkryłem sekret Super Saiyanina, a wy? U nas było lepiej, mówi Vegeta. Zabawne, ja zabiłem Nappę na ziemi. Ci prymitywni Saiyanie bardzo się zawiodą na swoich wynikach. Najważniejszy będzie Freezer. Byłbym zachwycony, gdybym zabić mógł go po raz drugi. Ja wiecie co? Przez to, że to jest wszystko takie czarno-białe, to ja nie do końca czaję, jak to czytam tak na szybko, kto co mówi, bo wyglądają tak samo i fakt, mają inne ubrania, ale przez to, że te same postacie gadają ze sobą. Tak, zabił naszego przyjaciela Kuririna i prawie zabił Piccolo, ale dzisiaj gdyby Piccolo tylko chciał, mógłby go zmiażdżyć. Kuririn to ten łysy karzeł, nie? A, tam, a Piccolo to tamten Nameczanin? Tak. No tak, ci dwaj byli na ziemi i hehe. Cóż, zabiję ich w szoku? Chcesz być naprawdę zszokowany? Będziesz zszokowany. Jesteś moim ojcem! Debile, przecież to nie jest wasz ojciec, to jest tylko odpowiednik waszego ojca z innego świata. Och, Gohan taki mądry niby naukowiec, a nie zna teorii multiversum. A on powinien teraz pokazać na nich palcami, a wy jesteście debilami, nie jestem waszym ojcem. Mój kutas nigdy nie był w żadnej pochwie. Nie mam dzieci. Jak będą krótsze rozdziały, takie, które będą na przykład, będę na przykład omawiał w dziesięć minut, to będę doda- dodawał wam drugi, wtedy film będzie ponad dwudziestominutowy, ale jak już jest ponad piętnaście minut, to nie będę dodawał tego drugiego, także dzisiaj sobie zakończymy na tym. Póki co, dużo gadania, zostały rozegrane trzy walki, ale w zasadzie były to walki, które nie trwały ani trochę i nie przyniosły ani trochę emocji, ale wiem po tym, jak pisaliście komentarze, że żebym się wciągnął, że na początku tak jest dużo gadania, żeby wszystko wytłumaczyć i tak dalej. Jakby pomysł sam mi się podoba, bo jest bardzo podobny do tego, jakby ma cechy wspólne z tym, co jest w Dragon Ballu Super i wiem, że to się działo przed Dragon Ballem Super, także raczej powinienem był powiedzieć, że to to ma, że Dragon Ball Super ma cechy wspólne razem z tym, że jest podobne do tego pod, pod niektórymi względami. No ale fakt, że tutaj wszyscy wyglądają dokładnie tak samo, mają tylko swoje inne ciuchy, To wiecie, przestawianie się cały czas tego, że aha, teraz mówi ten, a w następnym kadrze mówi ten, a tutaj mówi ten. To jest mimo wszystko nadal trochę trudne. Może to też kwestia tego, że ja mam jednordzeniowy procesor tylko, więc może ten dla Was nie jest aż taka trudność, ale póki co odczucia są pozytywne, jestem zadowolony. Yy, historia wiem, że musi się rozkręcić, na przykład uważam, że jest to święte prawo każdego anime i każdej mangi, żeby przedstawić historię. Gdybyśmy zaczęli po prostu przechodzić do akcji, to nie czulibyśmy tej głębi, prawda? Także ta głębia musi najpierw zostać zbudowana. Widzimy na kolejnej okładce Vegito i tę dziewczynę, która już mi chyba zaspoilerowaliście, że to jest jego córka, czyli podejrzewam, że Vegito w jednym świecie się nie, nie rozcalił, ponieważ rozcalenie ze względu na to, że jest się śmiertelnikami, zostało dopiero wprowadzone w wytłumaczeniu Dragon Ballu Super w sadze Future Trunksa, a wiemy, że to działo się przed, w sensie powstało przed, także nie wiedziano o tym ograniczeniu. Wtedy oficjalna wersja była taka, że magia w ciele Bu roz, rozcaliła Goku i Vegetę w sadze Majin Buu. A wiemy, że tak naprawdę oficjalna wersja jest teraz, że roz, rozdzielili się, bo nie są Kaioshinami, tylko są śmiertelnikami, a fuzja na śmiertelnikach jest skończona. Tutaj tego nie było wiadomo, więc Vegito był cały czas scalony, zrobił sobie dziecioka, całkiem niezłą dupę. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie o zostawieniu oceny, tak jak wspominałem wcześniej. Możecie też zostawić suba, będę bardzo wdzięczny. Jutro, czwartek, stream z Summonów z Dokkana, zapraszam Was serdecznie. Jeśli, jeśli chodzi o godzinę, to dowiecie się w zasadzie dzisiaj, ponieważ dzisiaj już ustawię przypomnienie o tym streamie. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się jutro. Na razie. Cześć.